Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Już tak się przyglądam temu wszystkiemu, że bateria się rozładowuje. Chyba teraz trochę lepiej. W dzisiejszym naszym filmiku będziemy zajmowali się zabiegiem T3 w rzepaku. <clears throat> Będzie to powiedzmy środek Zamir, a mówiąc inaczej będzie to wymieszane prochlora z tebukonazolem. Myślę, że to taki bardzo mocno popularnie stosowany środek gdzieś tam w takiej ochronie już przekwitającego rzepaku. My kiedyś, jak nie stosowałem jeszcze takiej powiedzmy pełnej ochrony, czyli jak te nasze pola nie były mocno przerzepaczone, że tak powiem, <clears throat> czyli gdzieś tam powiedzmy do 10, 13 roku, jakby kiedy ten rzepak występował w produkcji u nas na polach, tak? To my wykonywaliśmy tylko regulację topreksem na jesieni i przy opadaniu płatka był ten popularny Zamir, mówiąc krótko, tebu z mondatakiem, nie, tam mieszanie, w dawkach dzielonych było robione, załóżmy 0,7 i 0,7 czy 0,6 i 0,6 i za jakieś 10 dni poprawka tam 0,3, 0,3 lub 0,4, 0,4. <clears throat> No i wtedy lata, lata temu, przepraszam, jak był jeszcze Proteus, nie Proteus, to szło w takiej pełnej ochronie, powiedzmy, z ochroną przeciw tam pryszczarkowi czy chowaczom, nie? I to gwarantowało tam, nie było większych problemów, żeby osiągnąć te plony w okolicach 4 ton. Natomiast od ostatnich, nie wiem, 4-5 lat ja mam ciężko dobijać do 3,5, 3800. No tak, ostatnie 3 lata tak to wygląda. No i teraz po prostu z tego względu, że mamy już bardzo mocno zainfekowane te pola też zarodnikami zgnilizny twardzikowej, jakieś lata, lata temu już ona gdzieś tam weszła i ciągle się przewala, dlatego też burak cukrowy jest. No i taki zabieg dzisiaj będzie, więc wrzucimy do tego jeszcze, już nie będę tego omawiał tam nie wiadomo ile czasu, czyli mówiąc krótko, Zamir, robimy Zamir, plus minus gdzieś tam w dawkach i to już będzie ostatni zabieg, już nie będziemy tu tworzyć, już nie będziemy 4 gwiazdów robić, prawda? Tylko z tego względu, że poszedł metkonazol, poszedł Propuls, tak? I teraz jeszcze pójdzie to, po prostu jest, uważam, że warto jeszcze wjechać w ten rzepak, chociaż słyszy się jakieś głosy, że mają być bezcłowe, możliwość bezcłowych eksportów produktów z Ukrainy, więc może się też okazać tak, że różnie się może okazać, bo to jest taka gra o plon i to jest prawda, to jest bardzo chwytliwa nazwa i moim zdaniem jedna z lepszych, albo jak nie najlepsza, ta gra o plon. Podoba mi się gra o plon.
Jako kanał i jako nazwa Gra o Plon, nie? Także nie będziemy już tego mieszać, ja tylko na szybko pokażę, jak wyglądają te doloty. Idzie tragedia, jest po prostu, słuchajcie, tragicznie mi to idzie. Latam po jakichś urzędach, nie urzędach. Co chwila coś mi wychodzi. Teraz jutro muszę zgłosić rzepak, bo rzepak mi na jednym polu wymarzł. Tragedia, nie? Generalnie jest. Nie mogę tego zrobić od tygodnia, a za chwilę mi będą mijały terminy zwrotów. Tu chyba będę musiał troszeczkę przyciąć i w jakiś sposób tutaj kolaneczko wyprowadzić. Zmarnowałem na to dwa kolanka. O, będzie cały film z tej budowy, ale tak mniej więcej wam pokażę, jak to plus minus będzie. No co teraz, nie chcesz wejść? Jak do filmu to nie chcesz wejść? No co to? Jeszcze się pokaleczę. Też wchodził, patrz, no wchodził, przed chwilą wchodził. Czemu nie włazisz, kurna dziadzie ty? Co jest, kurde, coś się zmieniło już. Aha, bo tu spoina inaczej już ściągnęło. Nie, no wchodził, no też kurde, mówiłem, że wchodził. Tak, że mniej więcej tak i teraz z tym będziemy musieli wejść jakoś w ten sposób. O. I tu wyprowadzić do prostej rurki. Ale nie mogę zapalić ciągnika, bo mi kurczę akumulatory się rozładowały. Bo gdzieś tam dzieciaki latały, zostawiły kluczyk i tu będę musiał wysokościowo. Nie chcę tego dawać jakby tu niżej, żeby mi w błotniki nie wchodziło, nie? I pokażę wam jedną spoinę, którą robiłem dla wujka, bo... O, taki, nie mam czasu na takie klasyczne vlogi. To przy okazji tego, bo jeszcze bym chciał, żebyśmy może zobaczyli, jak ten rzepak wygląda, o ile jeszcze się mocno ciemno nie zrobi. Tu wam pokażę jeszcze taką, robiłem taką przejściówkę, co nie? I w jednym miejscu nawet mi trochę wyszła spoina spoko. I to jest to miejsce. No słabo będzie kamera oddawać, bo tu z oświetleniem mamy problemy. No wiadomo, wszędzie trzeba, tutaj tak byle jak, nie? Ale myślę, że będzie trzymać, jakieś tam kolorki są. Już uszkodziłem jedną soczewkę, ale ogólnie jaram się tym tigiem. Znaczy to takie trochę śmieszne może się dla was wydawać, nie? Ale no lubię, tak fajnie mi się tym spawa. I bardzo takie, bym powiedział, rozwojowe urządzenie. Bo z kolegą nawet Krzysztofem pozdrawiam serdecznie. I Krzysiu, przepraszam, nie dałem rady przyjechać na to otwarcie sezonu, bo trzeba trochę z rodziną czasu spędzić, bo Krzysztof mnie zapraszał. Tak sorry, taki ten, ale przy okazji pozdrowienia dla ciebie i dla Marcina na otwarcie sezonu motoryzacyjnego do Giżycka, ale nie ogarnąłem. No i właśnie z Krzysztofem rozmawiałem, ten TIG to jest taka fajna sprawa, że TIGiem możesz ustawić sobie na przykład 5 amperów i nagrzać śrubę. Że nie musisz palić palnika i w ogóle, tylko TIGiem delikatnie masa i nagrzewasz śrubę.
Śruba cała w koło, możesz ją tak do tego stopnia delikatnie rozgrzać tigiem, że zrobisz się cała czerwona, więc już jakaś taki podgrzewacz indukcyjny czy coś takiego. Oczywiście tam problem może być z dojściem gdzieś, ale ogólnie nawet od jednej strony ją nagrzejesz. Także generalnie TIG jest spoko. Ja się pakuję, bo już mamy 6 minut i jedziemy na pole, będzie znowu 15, więc na szybkości. Dobra, jesteśmy na polu. Tutaj jest ten rzepak z... To jest Atora. To jest Atora. Nie będę tutaj mocno jakoś długo się ten, bo czas leci. I co? I to jest ten rzepak, który dostał azot w kwietniu, chociaż tak nie do końca, bo jedna osoba mi tam mówiła, że źle zrobiłem z tym azotem, że tak późno dałem. Oczywiście każda krytyka konstruktywna jest sensowna i fajna. Natomiast no moim zdaniem mu nie brakuje jakoś tam mega tutaj. A poza tym w marcu był rzucony siarczan amonu. Ale nie wiem, czy ten filmik był dodany. Natomiast to nie zmienia faktu, że do kwietnia ten siarczan amonu leżał, nie? No i tyle z tego było. Więc tutaj mamy Atorę. I ja w ogóle, bo dodawałem wam na kartę społeczności zdjęcia, jak też dużo przepustów mam i generalnie taka moja łąka hektarowa bardzo źle wygląda, bardzo mocno dostała, okazało się, że to był mróz. Susza też dopomogła i teraz nie pamiętam, jaka tam jest odmiana, ale prawdopodobnie jest tam KWS Derrick i jeżeli to jest faktycznie, spojrzę w notatki, ten Derrick, to ten Derrick wyleci, bo no wygląda tragicznie. Wygląda tragicznie, może też termin dojrzewania to, no a może damy mu jeszcze szansę, no zobaczymy. Także no w ten sposób to wygląda. Widać gdzieniegdzie są jakieś tam przepusty, nie wiem, czy akurat to pole też będę zgłaszał. I przejedziemy zaraz na kolejne pole, tutaj przejedziemy kawałek, będziemy widzieć adwokata. Jeżeli chodzi, bo Szoko dodawał, ja akurat mało filmów oglądam, ale Konrada lubię od czasu do czasu sobie pooglądać, jak mam chwilę wolną. I Konrad dodawał, że jest dużo, dużo larw łuszczy w łodygach. I weźmiemy tu, wyrwiemy jakąś taką skręconą, się postaram wyrwać ze dwie rośliny. Kurde. O, tu już siedzi. I zobaczymy, jak to wygląda pod względem tego robala. Aha, no proszę. Wszystko zeżarte, wszystko siedzi w środku. Jest kurna masakra, nie? I ja wcześniej jakoś bardzo mocno się nie... Albo i twardzik już tutaj idzie. Nie, jakby nie oglądałem w takiej fazie, dopiero gdzieś tam potem przed żniwami się to oglądało i mimo tych tam na zakład praktycznie zabiegów, prawdopodobnie, o, siedzi tej larwy pełno. Także jest kibel <laughs> generalnie.
Nie oglądałem jak... Aha, a ta jest dobra. No tą wyrwałem, była tam taka jakby troszeczkę skręcona. Może tutaj niżej coś siedzi? Nie, niżej nie wygląda to źle. No i może być właśnie potem tak, że jeżeli już tam ten grzyb idzie, to będzie... Weź wyrwij jakąś taką grubszą, czy to wszędzie tak jest? No tutaj. Tak, też siedzi. Też siedzi, ale wyrwijmy bliżej i niżej tą roślinę. Zobaczmy, jak to wygląda tu. Aha, a tu jest dobrze, czyli wszedł gdzieś tam ten robal na środku, natomiast tutaj ja nie widzę, żeby jakaś tam infekcja szła. A tutaj wszedł robak, no, czyli gdzieś pomiędzy tymi zabiegami może jakiś środek nie był wgłębny, bo kiedyś to się na zakład bardziej wgłębnymi jechało, to natomiast mamy te ograniczenia, a ten jest spoko, a ten jest zdrowy, ale tu coś idzie. A nie, dobrze, tu jest akurat, może się zdążyło z tymi grzybówkami w terminie i jest zaleczone, ale trafiają się, no i tak z ojcem, o widzisz, no tutaj jest kibel, nie? No proszę, ale no mam nadzieję, że go jakoś tam będę się starał po prostu utrzymać. Są tu zrzuty, ale jest spoko, nie? A ja nie sądzę, żeby ten rzepak, nie wiem, był jakoś zagłodzony azotem czy coś takiego. Natomiast no ja podjąłem takie decyzje, znam swoje pola i no i tak stwierdziłem, no i tak to tutaj wygląda. Jedziemy jeszcze teraz obejrzeć adwokata. Muszę sobie kiedyś tą plandekę dorobić do oprysków. Lepiej by było, nie niszczyłbym tak tych ścieżek. Susza tam też jest nierówny, tam gdzie trochę słabsza, bo to mozaika, to będzie wiadomo, że bardziej przysechł i jest tam nie tak wyrównana. Natomiast jest duży rzepon, kurde, po światła w kabinie, o tak jak tutaj widać. Dużo mu do lusterek nie brakuje, także lance mimo wszystko, że są na maksa podniesione, to w tamtej części pola tam jest trochę lepsza ziemia, to oczywiście haczy o lance, mimo że są na maksa podniesione. No i zobaczymy jeszcze zaraz tego adwokata. No była susza, więc tego azotu nie rzucałem i generalnie konkretna taka dawka azotu poszła, jeżeli dobrze pamiętam, 4 kwietnia. Ja też wszystkich filmów nie publikuję, no bo tak samo jak na przykład ten film, on nie będzie miał jakiś, o tu już jest niższy, tak? Nie będzie miał jakiejś tam mega dużej ilości wyświetleń, no więc ja też się tam nie zrobię na przykład coś z Zetorem i zainteresowanie tym filmem jest większe, więc i moja satysfakcja jest większa, więc to wiadomo jak to wygląda, nie? Także jedziemy do końca, do poprzeczniaka i wchodzimy w adwokata.
I tutaj mamy adwokata. Jest tutaj dopierdzielony. Jest tutaj dopierdzielony. Pojedziemy jeszcze kawałek. O proszę. <laughs> I tutaj dostał. I zobacz, jaka to jest różnica. Tam wszystko ładnie. A tutaj jest kurde kibel. O, proszę bardzo. Pozrzucane. Jedziemy dalej zobaczyć. Już tutaj nie będę... <laughs> No widzisz, a ten adwokat też nie jakoś cudownie, no kurde. Chyba jednak te mrozy tutaj. Ja tak celowo tutaj jadę trochę nie do końca tak jak powinienem, ale już się... No, będzie trzeba wziąć potem żniwa te belgi, no tu rozrzucane wszystko. No i tutaj dostał. I tutaj dostał. No i to wychodzi tylko na mróz, bo na nic innego mi to tutaj nie pasuje. Żałuję, że ja wczoraj się nie przejechałem. O i proszę, jak to wygląda. Zdziczał normalnie. Normalnie się dziki zrobił. Pełno zrzutów, nic nie powiązane. Tak go dopakowało, kurde. W zasadzie to żałuję, że się zdecydowałem na ten zabieg, kurczę. Od tamtej strony byłem lustrację robić, już nie wchodziłem tutaj na tą stronę. Ale zobaczymy jeszcze z przodu Atorę. Tutaj ten adwokat też dostał, ale no przejedziemy jeszcze innymi ścieżkami. Tu jest ciągle ten adwokat i wygląda to źle. Tutaj jest bardzo niziutki. Podejrzewam, że już tutaj będzie KWS Derrick. Też wygląda nędznie. Ja pierdzielę, ale to dostało wszystko. I tu za chwilę od tego miejsca tu już wjeżdżamy w Atorę. <laughs> Ja pierdzielę. A jeszcze przejedziemy się może drugą ścieżką, gdzie ja tutaj zawracałem. Tu wyjeżdżałem, to wjedziemy w tamtą ścieżkę.
Wszystko dostało, tu też dostało. Czyli tu kurczę te przymrozki wszędzie takie musiały przyłapać, no mówię, -6 było i on się taki dzikus kurde porobił. Natomiast od drogi tego nie widać, więc podejrzewam, że będzie trzeba coś to kurczę pozgłaszać. Chociaż no jest powiązane, no ale tutaj są przepusty i to wygląda no na ten mróz. Tutaj tą część wycięło, a tu wszystko kurczę powiązało. Ten może szybciej zaczął kwitnąć, to już jest widać bardziej rozwinięty. Chociaż też nie do końca, bo tutaj jak jest mróz, to tak wytnie jakby po całości, nie? No jest dosyć dużo tego. Aha, bo jeszcze jedna rzecz jest, o której miałem powiedzieć i oczywiście zapomniałem. Jeżeli chodzi o te chowacze, które są w tych łodygach. Oczywiście cały raban w internecie zrobił kolega Szoko, pozdrawiamy tutaj serdecznie, który dodał gdzieś tam ilość tych larw latających po łodygach. No i my tak też z tatą pojechaliśmy na pole. Mówię, tata, zobacz, patrz, zobacz, co on dodał, kurde, tutaj do karty społeczności, do Konrada, ile larw. No dobra, szukamy u nas. No tu nie ma, tu nie ma, za chwilę jest jakaś większa roślina porażona, w środku tak patrzymy, no jest, faktycznie. Dobra, rwij kolejną, nie? Gdzieś tam czy będą te larwy tam chowacze, tak? Chyba to są. Kurde, no w tej też są. No ale w tej nie ma, w tej nie ma, w tej nie ma, w tej nie ma. No bo naprawdę starałem się o ten rzepak w tym roku, jeżeli chodzi o ochronę insektycydową i tak samo fungicydową, jeszcze tym bardziej ze względu na tą cenę. No i tak patrzymy z ojcem na to, słuchaj, a wcześniej sprawdzaliśmy, tak mówię, te łodygi jakoś przed żniwami w tym okresie już po przekwitnięciu, gdzieś tam po tym zabiegu na płatka, bo kiedyś się już rzadko kiedy dorabiało jakby tak mocniej później te zabiegi, z reguły to szło tam w jednym zabiegu albo w maksymalnie dwóch, jeżeli chodzi o grzybówkę. Tak patrzymy, no nie w sumie, nie? No to dobra, no to jedziemy do domu. No i tak jeszcze na logikę trochę to biorąc, wiadomo, że jeżeli ten miąższ w środku będzie przez tego chowacza wyżarty, na pewno będzie to w jakiś sposób tam negatywnie wpływało, kolejny wektor dla chorób grzybowych. Natomiast mi się wydaje, że no, wiązki przewodzące są głównie na zewnątrz rośliny, tak? Tak samo nie powinno to jakoś mega negatywnie wpłynąć. Bardziej większym problemem myślę, że jest susza i I ten mróz w naszym przypadku kolejny ciężki rok, jak każdy w rolnictwie. Jeszcze kilka telefonów było wykonywanych też do znajomych, gdzie naprawdę te ochrony były grube, to każdy wie, o co chodzi. I też są takie sytuacje to jeszcze w ramach kolejnego zakończenia.